Jadę z Radomska i więc cwele jebane te od Rangera, może i Ranger gdzie też, bo to no masakra, kurde, dosłownie. Widzą, że auto poznawają i tak celuje, kurde mać. Jebane cwele, kurwa, co to znaczą pieniądze, jebane gnoje.
Stref intymnych. To może być kwestia wieku. Proszę zamienić swój żel do higieny intymnej.
Ja cię pierdolę, normalnie, ale to tak jest jak
W 40 roku życia strefy intymne wymagają dodatkowej pielęgnacji.
niektórym tak narkotyki łby nie zryją, kurwa, jak gnoją, kurwa, pieniądze.
Nawilżenia i regeneracji. Właśnie to zapewni Pani Iladian 40+. A do tego Iladian 40+.
Gnoją dać pieniądze, to już
Żel Iladian 40+.
nic lepiej nie potrzeba.
Higiena i ochrona.
Pani doktor, co podać na ból gardła?
Tak skurwi łeb, że ile wejdzie.
To wyrób medyczny, który powleka błonę śluzową gardła, dzięki czemu szybko
A zabrać im pieniądze, to wracają do ustawień fabrycznych, lizania dupy, kurwa.
truskawkowym smaku.
Natursept Med. Kto z Państwa stosuje magnez?
Ale no to tak zawsze było i tak zawsze będzie.
Witaminę D3.
To są tylko po prostu cwele i gnoje.
Sięgnąć po
Wczoraj w nocy wstałem psa wypuścić, kładę się, cweluch jedzie.
2000 jednostek Forte D3 więcej niż magnez. Aflofarm.
Piszę do Rangera, ty cwelu jebany, ty kurwa szmato, ścierwo jebane.
Ekspert stylizacji paznokci dr Kasia Sobie, gdy paznokcie są słabe i łamliwe, chemicznych czy nie
No i tak mu tam napisałem tam z tych wiadomości trochę, cweluch jedzie.
Regeneracyjne serum utwardzające do paznokci.
Bo to unoszą się, bo nie wolno pisać
Tarczę ochronną, zabezpieczając je przed uszkodzeniami.
pod postem śmiecia, że jest śmieciem.
Wypełniając utrzymuje się do 7 dni.
Nie wiem dlaczego, no ale to jest tylko ich zdanie.
I błyszczące.
Moje jest inne.
Pełna regeneracja.
Więc to mu tam napisałem, że piszę do ciebie, śmieciu jebany, pety kurwa od ciebie już jeżdżają mi koło domu.
Znakomita kawa. Od kiedy zamawiam zakupa w sklepie internetowym, mam więcej czasu i więcej oszczędności.
6 lat w sumie już jeździ, robi ze mnie głupiego i no i sobie robi, nie?
A gdzie tak można?
Ja mu tam trochę popisałem, to już nagle
Wystarczy zamówić, a kurier
pod filmikami pisze, co by oni tam mandaty by sypali, kurwa.
pieniądze.
Śmiecie pierdolone, jak kamery komuś zakładają, no to no ale to jest patologia, więc nie będę do tego wnikał.
My są stąd.
To co gnoja w łeb pierdolnie, to to będzie robił, więc jadę do domu. Jak robiłem kiedyś u tego kurczaka, no to jak chciał ziemię przerzucić, to latał po błocie w gumowiorach, bo mu zależało. Tam on się nie łapał wtedy za nos. No bo to było pilne, tak, ważne.
Także nie było tam się łapania za nos, kurwa, nie celował autem, bo tego koparkowego znałem. Tylko latał, kurwa, za nim po prostu. Aż ten koparkowy mówi, jadę mu to wyrzucić, mówi, bo kurwa, mówi, wydzwania, kurwa, i to. A to jeżeli chodzi o człowieka, to się za nos łapią i chuj, śmiecie pierdolone. No ale to jest po prostu, to są cwele. I jak nie dziwuje mnie to w ogóle nawet, bo jakby to byli normalni ludzie, normalni, co tam odrobinę wiedzą, co to znaczy, kurwa, jakieś, co mają zasady jakieś albo jakiś honor, no to by to tak na pewno nie wyglądało. Na pewno by nie była ważniejsza kupka ziemi od człowieka, no ale to są tylko cwele, więc wcale mnie to nie dziwuje, no. Jakby się cwel nie po to sobie takie zasady zrobił, że jakby się dogadał, no to on musi być, kurwa, gościem w tej sytuacji, a nie, <laughs> więc to tak to dlatego wygląda i w ogóle mnie to nie dziwuje, to pisze Rangerowi, z kim lubi zacząć, z byłym pijaczkiem, kurwa, czy z równym, ale on, nie wiem, no albo po prostu nie rozumie tego. To jest cwel, to jest fałszywiec, więc wydaje mi się, że rozumie. No on tam ogólnie to mówi to, co się chce usłyszeć. Jak typowa dwulicowa kurwa. Tam ktoś kutasem, kurwa, se poklepywał, kurwa, w coś, to na YouTubie to, kurwa, <laughs> zrzutę jakąś zrobił, pokazywał chyba tam. Nie, czy nie zrobił zrzuty wtedy? Nie pamiętam już, ale chyba nie zrobił, tylko opowiadał, jak się nie mylę. Więc takie rzeczy, kurwa, porusza na YouTube, mówi, że to jest nieładnie, że tam no on to wszystko ładnie robi, to jak widać. Kamery komuś pozakładać to jest ładnie, no ale to są, jak mówię, to są typowe cwele pierdolone, szmaty, ścierwa, duma polskiego narodu. Nie dziwuje mnie to, więc tak jak nie będę się powtarzał, jadę do domu, pierdolę, bo to jest w kółko jedno i to samo. To tak jak się gnoją nie znudzi robienie z kogoś głupiego, bo oni robią to, w czym są najlepsi po prostu. I ja z tym nawet nie usiłuję walczyć, bo to nie ma sensu. Im się to tylko podoba, oni się po prostu z tego cieszą, śmieją się z tego. To się do roboty nigdy nie nadawało, się nie nadaje. Ale do głupiego, żeby z kogoś zrobić, to to kurwa pierwsze jest. I tak to właśnie wygląda.
Zmieniłam swój produkt na odporność. Po tylu latach mój nowy wybór to Rutina.
A jak to gnoje przy pieniądzach, to są najtajniejsi ludzie na świecie. No nie tak jest? Tak to właśnie jest.
Wszyscy wiedzą oprócz ciebie.
Warto stosować leki przeciwwirusowe.
Cwele pierdolone.
Sięgnij po tabletki Neosine Forte.
Przyjeżdżam do domu wczoraj, cwel za cwelem zapierdala.
Dawka substancji czynnej zwiększa i zwalczać wirusy.
Robiłem coś w garażu, już widzą, że po prostu tam zamykam. Tak samo, cwel za cwelem, kurde.
Gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża 1000 mg.
Tajne cwele. Wszyscy wiedzą oprócz ciebie.
U osób o obniżonej
Kamery mi pozakładali, GPS-y w domu i w garażu, wszędzie. Pilnują jak bandytę. Stanąłem chwilę trochę, bo muszę uważać, bo mi ten telefon wypaduje. Muszę kupić gdzie taki, kurde, dość jakiś dobry ten uchwyt. Spory telefon, kurde, i no i go po prostu przewaga bierze. I jak się gdzieś tam w zakręt czy coś, to niekiedy, kurde, słabo go trzyma. Więc teraz chwilę trochę stanę. I tak co do tych cweli po prostu tyle to właśnie chciałem powiedzieć, że pilnują jak bandytę. Człowiek śpi na drugim boksie, ile razy przekręca, cwel zapierdala. O, kamery widocznie, nie wiem, albo to gdzie z drona, albo z czegoś też, kurde, no wiadomo, że no z czegoś muszą to brać, to nie bierze się tak z czegoś, dlatego mnie jebią finansowo, żebym nic nie miał. Trochę dzisiaj zarobiłem, to jeszcze wydałem, no i chuj. Najgorsze, bo kurde, no ale no mało ważne, no kurde, trudno, musiałem mu tam coś zawieźć. I tyle, no trudno, jakoś może to przeboleję. Znaczy przeboleję, no jakoś tam przeżyję, kurde, żeby tylko było na paliwo przyszły tydzień, bo nie wiem, zostanie mi się może ze 100 zł na cały tydzień. To już nie... Dobrze, że w domu jem tylko jedzenie, ja tam rzadko już teraz kupuję, no bo po prostu no jebią mnie tak, że no nie stać mnie na to. I ten. I jem po prostu, jak dziadki coś kupują, gotują, no to ja po prostu z tego jem. Za prąd nic nie płacę. No. Także mnie nawet gdybym był na swoim, to po prostu mnie nie byłoby stać, żeby się po prostu nawet utrzymać. Odcięliby mi chyba prąd, bo nie miałbym zapłacone. Teraz za telefon też mam niezapłacone. Także no kurde, tak to wygląda. No ale to jest typowo, muszą tak robić, no bo chodzi o to, że tak to bym jakieś tam czujni wykrywacze kamer kupił i tyle bym to wszystko dziadostwo powyrzucał i te jej zmysły by prysły jak kaczki, kurwa, na zimę, kurwa, no i tak by to się skończyło. No to więc mnie jebią i tyle, nie? Tak kiedyś Ranger powiedział, wtedy jest człowiek wszystko łyknie, nie? No ale nie wszystkie są takie prostytutki, kurde, nie do sprzedania jak Ranger, kurde, no to trzeba po prostu też wziąć pod uwagę, no.
Wszyscy są do sprzedania, tylko nie on. No to więc jak tak ktoś twierdzi, no to wiadomo, jak to wszystko się odbywa. Ale dobra, nie chce mi się tu o tych kurwa cwelach jebanych, rangerach kurwa i tym jego klanie kurwa nawijać, bo to się później będzie wszystko unosiło, no bo tak śmiecie po prostu mają i dobra. Życzę temu rangerowi dużo chuj w dupę, kurwa, bo im będzie miał więcej chuj w dupie, kurwa, tym więcej pieniędzy, kurwa. W dwie ręce i do papy, kurwa. Bo chyba lubi te kurwa kutasy, bo skoro o kutasach nawija, to kurwa chyba je lubi, kurwa. Albo mu szkoda było po prostu, bo głodnemu chleb na myśli, kurde.